Tego robota sprzątającego kupiliśmy 5, może 6 lat temu. Jak dotąd używany był tylko z oryginalną baterią. 2 miesiące temu zaczęły się z nią kłopoty. Bateria rozładowywała się do zera, a podłączona do ładowarki nie wzbudzała ładowania. Ładowanie można było wymusić przez reset urządzenia i ponowne wprowadzenie wszystkich parametrów, ale po pewnym czasie i ta opcja przestała działać. Doczytałem, że w tym przypadku jedynie słusznym rozwiązaniem jest wymiana baterii. Przystępując do wymiany, należy najpierw zdemontować element zgarniający śmiotki, a potem odkręcić dolną obudowę. Sprawdziłem, że zamiennik kupiony na AliExpressie kosztuje około 60 do 80 zł. Niestety w komentarzach sporo jest bardzo negatywnych opinii. Jeśli chce się kupić zaś oryginalną baterię, trzeba liczyć się z kosztem około 350 zł. Ja za kwotę 129 zł wybrałem zamiennik kupiony w kraju. Ten posiada 12-miesięczną gwarancję. Kupując kolejną baterię, należy wiedzieć, że odkurzacze Xiaomi mogą mieć dwa typy baterii. Można je rozróżnić po kolorze obudowy. Jest biała albo pomarańczowa. Kupując zamiennik, należy wybrać taki, który zastępuje dany typ baterii. Sprawdzę na wadze, czy ta nowa bateria to nie jest jakaś wydmuszka. Zamiennik waży mniej, ale on nie ma plastikowej obudowy, dlatego myślę, że waga ogniw jest podobna. Ta nowa bateria jest troszkę mniejsza, wchodzi do gniazda z dużym luzem. Pewnie można by to zostawić, ale spróbuję ją jakoś usztywnić.
Po wymianie baterii konieczne było wprowadzenie na nowo wszystkich ustawień do odkurzacza. Po tej operacji wszystko ruszyło bez problemu. Za rok, może półtorej, znów nakręcę filmik, jak się sprawuje ta bateria. A gdyby padła wcześniej, też Was o tym poinformuję.